No witam Pani Paulinko. Przepiękne przesłanie dla Pani, kobieta trzymająca serce. No i jest Pani taką osobą, czasami może za dobrą, jeżeli chodzi o mężczyznę. Czasami tutaj zbyt taką, powiem, myślącą o kimś niż o sobie. Już patrzymy sobie, co ten mężczyzna tutaj reprezentuje sobą, jakie uczucia ma do Pani. Jest to mężczyzna, który w pewien sposób bardzo jest tutaj związany z Panią. Jest to mężczyzna, który w pewien sposób ma problemy sam ze sobą czasami, może przechodzić przez takie okresy trudne, pełne wątpliwości, pełne zapytania. Jest to mężczyzna, który jest, może być czasami niestabilny emocjonalnie, czyli martwić się, wpadać w jakieś takie stany troszeczkę trudne może dla niego. Natomiast tutaj widać, że Pani jest lekiem na całe zło. Pani jest taką osobą, gdzie zdecydowanie, gdzie zdecydowanie działa Pani na niego bardzo, bardzo dobrze, gdzie Pani jest taką osobą, gdzie jest, potrafi Pani uciszyć pewne rzeczy. Karty pokazują, że dość mocno jest do Pani przywiązany, aczkolwiek może tutaj czasami, czasami spoglądać, rozglądać się w pewien sposób za kimś innym. Ale tutaj widać, że ta energia, ta energia jego powraca do Pani, że ta energia jego zdecydowanie, zdecydowanie jest tutaj przy Pani. Dużo Pani mu daje ciepła, dużo Pani daje mu takiego, takiego spokoju, dużo Pani daje mu takich naprawdę dobrych możliwości. Karty pokazują słoneczko, karty pokazują dobre wiadomości, ale proszę pamiętać, że ten mężczyzna nie lubi się nudzić. Ten mężczyzna nie lubi się nudzić w momencie, kiedy jest za pięknie, to w pewnym momencie może troszeczkę się odsunąć. Troszeczkę się odsunąć, może tutaj próbować jakichś nowych znajomości, ale w sensie bardziej towarzyskim niż takim zmysłowym. Karty pokazują, że ta wasza relacja cały czas się rozwija i Pani ma tutaj bardzo duży wpływ na to, więc tutaj sugerowałabym nie pokazywanie siebie całkowite, nie pokazywanie siebie w pewien sposób jako, nie pokazywanie siebie całkowite, czyli tego, co Pani czuje do tej osoby. Wtedy to będzie, wtedy to będzie trwało, wtedy to będzie ta energia tutaj całkowicie fajnie wyglądała. Jak wygląda życie zawodowe u Pani? Już patrzymy sobie, jak wygląda.
Życie zawodowe u Pani. Ma Pani bardzo silną pozycję. Czasami może tutaj zastanawiać się Pani, czy odejść z tej pracy, czy, czy coś innego zrobić, ale karty pokazują dużą transformację. Nie widzę, że Pani odchodziła, ale widzę, że Pani przechodzi przez, y, przez jakieś takie etapy, a nawet y, tutaj jakieś stanowiska. Jest coś Pani zaproponowane, więc dość fajnie to, dość fajnie to wygląda. Bardzo taka, bardzo taka miła, miła jest ta energia. Tutaj Pani cały czas się rozwija, jeżeli chodzi o pracę. Tutaj Pani cały czas zdecydowanie zaczyna, zaczyna coś, coś robić takiego, co jest bliskie Pani sercu. Widać, że jest uznanie w tej pracy. Widać, że, widać, że cały czas te energie idą do przodu. To jest najważniejsze. Pozdrawiam.